Cześć. Dzisiaj wiecie co? Bardzo krótko chciałem opowiedzieć o jednym takim zdarzeniu, z którego też można wyciągnąć ciekawą lekcję. I to zdarzenie pamiętam z czasów, kiedy byłem w więzieniu. Nie na wycieczce, ale musiałem tam odbywać karę za ukłanianie się od służby wojskowej. Ponieważ byłem świadkiem Jehowy, wyszkolony na Biblii sumienie nie pozwalało mi iść do armii, do wojska. Odmówiłem, no i za to musiałem 3 lata, no zaproponowano mi 3 lata <laughs> pomieszkać tam. I wiecie co, było tam dużo różnych przeżyć i nie tylko złych. Było tam, w ogóle tak byłem tam 1,5 roku, chociaż wyrok miałem 3, ale potem mnie zwolniono po połowie kary, bo świadkowie Jehowy byli tak zalegalizowani już. To był rok 87 i 88. 89 wiosną chyba wyszedłem. Ale wiecie co, <clears throat> no właśnie, nie o tym głównie tak chciałem mówić. Chciałem powiedzieć, że wtedy świadkowie Jehowy byli znani w więzieniu i mieli dobrą reputację. I na świadków Jehowy więźniowie inni mówili bracia. No na przykład, że tam bracia sobie siedzą, tam herbatę piją, albo jak ktoś coś tam się pytał, czy ktoś coś ma, no to idź do brata, brat pewnie ma, to ci da. <laughs> I tak podchodzi do mnie jeden człowiek, którego nawet tak nie bardzo znałem. Byłem w tym czasie na OZ-cie, to taki oddział zamknięty, z którego można było, no, z którego wozili więźniów grupami do pracy na wolności. I akurat byłem w takiej grupie, wozili nas na PKP Uniszewo, taka grupa nazywała się. Budowaliśmy perony na takiej wiosce w Uniszewie. No i dlatego, że mogłem wychodzić tak do pracy na wolność, jak to się mówiło, podchodzi do mnie jeden chłopak i mówi: brat, wyślij mi pismo tam na stacji, poprosisz kogoś tam i wyślę. No i ja się pytam, dlaczego sam nie wyślesz? A on mówi, no bo mam tutaj karę i mam ograniczony limit posyłania listów do domu. No i ja się pytam, no a to nie dlatego, że coś tam złego piszesz? On mówi, nie, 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 tam wszystko w porządku jest, po prostu mam takie ograniczenie. No i ja tak z czystym sercem zgodziłem się, wziąłem ten jego list i <laughs> nawet nie chowałem, położyłem jego do kieszenia w spodniach. I wiecie co, na drugi dzień z rana, gdy wyjeżdżaliśmy do pracy, wszystkie grupy, które wyjeżdżają, ustawiają się przed bramą. No i my też stoimy, czekamy, aż nasz samochód podjedzie i chodzi naczelnik zmiany i wybiórczo posyła wszystkie grupy do tak zwanego kipiszu, to znaczy do tego, żeby przeszukali, czy nikt tam coś <laughs> nie wynosi na przykład listu. <laughs> I ja nawet nie wiedziałem, że coś takiego <laughs> może się zdarzyć. I akurat pokazuję na naszą grupę i mówi Uniszewo do kipiszu. Wszystkich nas zaprowadzili do takiej sali i tam wszystkie rzeczy, które masz, ze sobą, bo mogłeś mieć woreczek, tam kanapki, czy tam coś, kubek swój, miskę swoją, żeby potem w pracy tam pojeść, jak przywiozą jedzenie. I wszystko te swoje rzeczy trzeba było położyć przed sobą, rozebrać się i swoje ubranie też na tą kupę położyć. No i tak stoimy wszyscy, ja to się rozbieram i do mnie <laughs> dochodzi, że ja mam tam ten list. I oczywiście to strach taki. Myślę sobie tak, teraz wszyscy znają mnie, wiedzą, że jestem świadkiem Jehowy, będzie hańba taka, bo ja tutaj zajmuję się taką kontrabandą i nie wiem, co robić, nie? Teraz już nic nie mogę zrobić, nie mogę go wyrzucić, no i położyłem to przed sobą. I wiecie co, i ze strachem patrzę, co się dzieje. I tak idzie ten dowódca zmiany po kolei, przy nim też taki ci żołnierze, którzy <laughs> przeszukują rzeczy i on tak podchodzi przed każdego, stoi tak, no patrzy, a żołnierz przeszukuje jego rzeczy, nie? On może jeszcze tam powiedzieć, tam się odwróć, no żeby tam, czy nic nie schowałeś. <laughs> I wiecie co, jak podchodzi do mnie, to u mnie napięcie rośnie. Naprawdę już i strach, i ciśnienie się podnosi i myślę sobie, ta hańba, nie? Taka, że ja tu wynoszę ten list i to nie swój jeszcze na dodatek. Nie wiem, co tam tak naprawdę jest. No i tak. No nawet już się modlę i proszę Boga, żeby mi wybaczył, że teraz właśnie coś takiego się stanie, tą głupotę, żeby wybaczył, bo to nie wiadomo, jakie konsekwencje to będzie miało dalej. I wiecie co, i podchodzi ten dowódca zmiany, staje do mnie naprzeciw, no i patrzy tak na mnie, pewnie widzi, że ze mną coś nie w porządku. I ja tak patrzę na te swoje rzeczy, które leżą między nim a nim, między mną a nim i mówię do niego, dowódco, no tak można, no tak zwracaliśmy się tak <laughs> do tych oficerów. I mówię, patrzę na te rzeczy i mówię, dowódco, tam u mnie w kieszeni leży list, jakiś chłopak poprosił, żebym wysłał i ja się zgodziłem, żeby to wysłać. I mówię, nawet nie wiem, co tam jest, ale on mi obiecał, że nic tam złego nie ma. Mówię, to nie jest mój list. No i to wszystko. I tak powiedziałem i patrzę na niego, wiecie co? Dalej, no tak <laughs> w sercu swoim się modlę. I wiecie co? I on patrzy na mnie, oczy szeroko otwiera, <laughs> kolor twarzy u niego się zmienił. Nie, ja teraz myślę sobie, no gorzej i tak nie będzie, bo i tak znalazłby ten list, tylko teraz może, no jaka jego reakcja będzie. I wiecie co, tak patrzy na mnie, myśli i on pewnie w życiu się nie spotkał z taką uczciwością, nie? Z taką prawdomównością jak teraz. No bo jakby znalazł ten list, to ja mógłbym powiedzieć, no, że nie mój, nie wiem skąd się wziął i tak dalej, a ja tu wprost mówię, że tam leży, no i tak wyjaśniłem. I wiecie co, żołnierz przeszukał rzeczy mojego sąsiada, podchodzi, żeby moje przeszukiwać i ten dowódca zmiany pokazuje palcem dla tego żołnierza, idź do kolejnych rzeczy. I sam na mnie jeszcze tak popatrzył, nie? I poszedł dalej. <laughs> I <laughs> słuchajcie, to takie, oczywiście była wielka ulga. Oczywiście postanowiłem sobie w sercu, że nigdy więcej nic takiego nie zrobię. Ale lekcję w tym znalazłem. Lekcję na całe swoje życie. I lekcję, którą można zastosować i w pracy, i w szkole, a szczególnie chyba w rodzinie. No, że jak mówisz prawdę, szczególnie jak to jest dla ciebie niekorzystne, na przykład jak powiedzenie prawdy może pociągnąć ze sobą jakieś konsekwencje, i to wiadomo, nie? Ale ty właśnie wtedy mówisz prawdę, to to ma ogromną siłę. I to jest właśnie ta lekcja, nie? Jak czujesz strach, jakieś tutaj napięcie wokół, nie wiesz co zrobić, no a jesteś winny jednak w czymś, to powiedz po prostu prawdę. Nie kręć się, nie wypieraj, nie ukrywaj. Powiedz prawdę, bo to ma wielką siłę. Naprawdę wielką siłę. No nawet. <laughs> Przede wszystkim, wiecie co, przede wszystkim w Biblii jest taki fajny werset w liście do Efezjan. 4 rozdział, 25 werset. Brzmi to tak. Dlatego skoro odrzuciliście fałsz, bądźcie prawdomówni jedni wobec drugich. Bądźcie prawdomówni jedni wobec drugich. No, a szczególnie właśnie wtedy, kiedy chodzi no właśnie o jakieś takie napięcie, o jakąś winę. Powiedz prawdę. Między mężem i żoną to pewnie ma szczególne zastosowanie. Coś jest nie tak, powiedz prawdę. Dzieci wobec rodziców, powiedz prawdę. I wiecie co, ja przekonałem się, że to działa też w pracy. Kiedyś ja miałem trochę więcej urlopu niż Natalia i chcieliśmy jechać na kongres i ja miałem urlop na kongres, a Natalii brakowało 2 dni. No i napisaliśmy taki krótki liścik, że prosimy o takie dni bezpłatne. I <laughs> menadżer, no żeby nikt się nie domyślił, kto to jest, nazwijmy jego Stasiek. <laughs> I nasz menadżer Stasiek, oddaliśmy jemu. On tam przeczytał i mówi, trzeba będzie, mówi, ja powiem, za kilka dni powiem, jaka będzie decyzja, bo tu trzeba pomyśleć, bo to no, nie powinno tak być. Kiedyś już prosiliście, otrzymaliście, teraz znowu i mówi, chyba no, nie powinno tak być. I ja jemu mówię, no też patrzę tak na niego i mówię, Stasiek, my moglibyśmy w ogóle o nic nie prosić. Po prostu Natalia by zadzwoniła i powiedziała, że choruje. I byśmy mogli pojechać. Ale napisaliśmy ten list i prosimy, bo po prostu chcemy prawdę powiedzieć. Chcemy być uczciwi. Na ile to tak mogłem swoim angielskim jemu powiedzieć, powiedziałem. I wiecie co? <laughs> Też zmienił jemu się trochę kolor twarzy, ale nie silnie. On taki w ogóle to ma takie, no panuje nad sobą. Trochę oczami pomrugał i potem mówi, uśmiechnął się i mówi, nie trzeba czekać kilka dni. Ja wiem, jaka będzie odpowiedź. Mówi, dobra, wszystko w porządku. Odpowiedź będzie taka, że to będzie można.
Widzicie, zadziałało. <laughs> Prawda ma naprawdę wielką siłę. Dlatego tak, odrzućcie fałsz, mówcie prawdę. Są fajne wydarzenia, z których można wiele się nauczyć.